Hej, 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 witajcie, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale, słuchajcie. No i żeby bez przedłużania od razu zaczynamy. Zaczynamy Egg Warsy. Dobra, nie będę już tego mówił. Przepraszam, ale tata ogląda telewizję. Nic się nie da poradzić. Ym, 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 coś się dzieje, coś się dzieje. Dobrze, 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 no to niech już zaczyna się. No ja sobie poczekam. Okej, okej. Tan, ta, tan, ta, tan. Tan, ta, tan, ta, tan. Trzy, dwa, jeden. Dobra. O, ten, no, hełm jeszcze. Irona mi zabrała. Irona mojego. Mój Iron. Nie oddam go. Mój, mój i mój. Dobra, lepiej obudowywać już jajko. Przesuńcie się, typy. No serio? Z wami to koszmar po prostu, ale dobra, ręki mojej nie widać. Więc wszystko jest dobrze. Udało się poprawić. O, goldzik. Lepiej brać złoto. Yy, dziesięć golda upgrade. Dobra, gdzie my mamy jajko? Skupmy się! Bo daleko w ten sposób nie zajedziemy. Dobra. A ten upgrade ile kosztuje? dwadzieścia ironu. To upgrade'ujmy. Aha, dobra. Już poczekajmy, aż się to załaduje. dwadzieścia irona. Upgrade. Adamus dwadzieścia sześć. Dziękuję, że wreszcie moje imię wymieniliście. Przynajmniej, o, nie licząc oczywiście deadów i killi. Bo to się jednak niezbyt liczy. <laughs> Dobra, tam. Uwaga! O Jezu. No i znowu to podskakiwanie, jak ja tego nie cierpię. Dobra, przynajmniej tak działa, dobra. Raz, dwa i trzy. No dobra. Jeszcze trochę obudujemy terakotą, żeby nie było. No i biegniemy. Nie mamy prawie nic.
Tak, taka metoda działa. Ale w części. Hm. Dobra, po części działa, ale muszę opanować technikę. Niedługo dla mnie taka podbudowywanie się to będzie pikuś. Co? Hit again? Dwie mi... Aha, świetnie, nie? Po prostu świetnie, wbili się. Y, d, ty, tychy. Y, może ma ktoś z was pomysł, jak ich powstrzymać? No pięknie, no pięknie, pięknie, pięknie. I zaraz mnie zabiją. No i tak się zaczęło. Świetnie. Play again. Okej. Bulider. To dobra, dobra, dobre miejsce, dobre miejsce. I zaczynamy. Ja już od razu się zaczynam budować. No ale oczywiście musimy najpierw budować jajo. Zawsze kiedy jest najbardziej potrzebny ten andezy, te rzeczy. Nie mogę zniszczyć swojego jajka. Czyli, czyli nie ma, nie ma obaw, że ktoś będzie zdrajcą. Dobrze. Takie zapewnienie mi się podoba. Dobra. Takie, taka robota też mi się podoba. Tyle irona też mi się podoba. Takie upgrade'y też mi, to się mi nie podobają już. A więc może się pośpieszę jednak, bo tutaj już ludzie zaczynają wszystko robić. Ja nie, ja się buduję, wjeżdżam z grubej rury. Jedziemy. Dobra, dziewięć irona, jeszcze znów grę. Okej, możemy wreszcie wziąć mieczyk. Nie, nie będę go jeszcze kupował. No, zostawię. Zostawię. Nie będę kupował miecza, bo po co mi miecz? Chociaż nie wiem, czy ja wszystkim tego nie popsuję. Jeżeli coś źle, ręki nie widać, ale nie mogę się rozkojarzać, bo zaraz zlecę. Będzie dopiero. Dobra. I tak zlecę. O. Widzicie? Ja mam zawsze rację. Zawsze kiedy chodzi o te najgorsze rzeczy. <clears throat> Jak mówię, że zlecę, to zlecę. I nie ma przebacz. A tam już się budują tyrani.
Aha, dobra. Nie, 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 nie. Muszę zmienić taktykę. Bo daleko tym sposobem nie zajadę. Nic nie zrobię niestety. Aha, dobra, osiem. Nieważne. Przesuwa. Też chcę. Zostaw. Moje, nie dam ci. Przesuwa. Swadowa. W sumie. No fajne. Dobra, jak już się Ironic spawni, to możemy się pośpieszyć. No wróć! Mhm. No błagam cię, typku, weź! Odsuń się! Ten tutaj macha, macha. Nic nie widzę przez tego kolesia. Ten ma jodę na plecach. No, nie bijesz, wstydu nie masz. Wstydu nie ma po prostu. On się nie wstydzi niczego. Zaatakować własne... Yy, że w, atakować własnej drużyny się nie wstydzi. Nie wstydzi się tego. Mhm. Dobra. Yellowowie. Muszę szybko opracować taktykę. Na przykład taka! Kogo zabiję, ten kryje. O kurde. O kurde. Spadła. No i tyle, żem zrobił. Naprawdę nieźle mi poszło. Dobrze. Weź się w garść, Adam. Inaczej nie, nie skończysz. Albo skończysz w jednym, nie skończysz w jednym kawałku. Dobra, szybko, śpiesz się, Adam. Naprawdę. Dobra, tutaj się kawałek podbudowywuję. Tam już czają się sępy. Już tutaj się coś dzieje, coś się dzieje. Wszyscy grają, niewiarygodne. Dobra, weźmiemy biegiem obsydian. Aha, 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 aha. No to wszystko fajnie. Dobra, gracze odpadają z gry po kolei. Ja nie mam zamiaru odpaść, więc będę bronił. Nie jestem dobry w ataku, w ogóle w walce, ale może jakoś obronię.
Dobra, tu nikogo nie ma. Nikt się nie próbuje zbudować. Nikt na pewno. Jak się przybliżę, nie wiem. Nie mam bladego pojęcia i nie chcę wiedzieć. Ja macham mieczem, ktoś umiera. Świetnie. To nasi widać zabijają. Dobrze, dobrze. A więc! Dobra, próbowałem się w parkurze, ale jak widać nie jestem najlepszy. Za to tutaj jakieś barykady porozstawiane. O. Ten to chłopiek dom. Skończyło ci się. Nic nie mów już. Wiesz? Nic. Nie odzywaj się. Ani słowem. Dobra? Dobrze, chodźmy lepiej, bo chodźmy, chodźmy, bo się nie wyrobimy. Tutaj żółci wzięli. Taki. Tacy. Zmieniłem zdanie! Nie wiem, gdzie ja idę. Koniec. Na shifcie. Chyba mnie nie zauważyli. Ale mógłbym się spróbować wbić. Na przykład do drużyny. Dobra, tyle się powbijałem. Świetnie, nie ma co. Hm. Nic mi nie idzie. Tam pomarańczowi e, niszczą swoją ścieżkę. Tam już widać, że fruwają w pogrobach. Dobra, przynajmniej umiem trzy postawić klocki, rekord. A więc, przepraszam, może cicho mówię, ja nie wiem. Skończyło ci się. Boi się, a ja się ich nie boję. No? To jesteś niezły gość. A ja się nie mam czym podbudowywać, widzisz? No właśnie. Daj mi spokój, święty. Poszedł se. Dobra, to my dalej knujemy. A więc. A więc... A więc coś... O, jasne, natrafiłem na niego. Będę walczył, ale łapką będę rozwalał diamentowy miecz. Chyba mi się... Chyba mi słoneczko mocno przygrzało.
Tam żółci łażą, nie próżnują. W sumie, jeśli łażą tu, to może ich na wyspie nie ma. Jeżeli są tutaj, to my biegniemy na wysepkę do żółtych. Muszą być podbudowani. Ale uwaga, to są spryciarze. A jacy spryciarze? No masz, jeszcze jakieś lagi tutaj. A masz! Bigos! Dobra. Slime. Zginąłem, ale coraz więcej rzeczy robię. Aha. Dobra, dobra, dobra. Takie ja tam nie mam strachu. Biegnę na żółtych na złamanie. Papa. Żegnaj, o świecie okropny. <clears throat> No i właśnie. <clears throat> Tyle się nachodziłem. Może spróbujemy się chociaż podbudować. Project the Egg. O, kolejne trzy klocki. Jak tak będę się budował trzema klockami. Tam widać, że ten diamentowym mieczem łazi. Dobra, chodźmy tędy. Może... Jezu, coś tu się dzieje, naprawdę niedobrego. Ja tam biegnę do przodu. Ten już mnie goni skubaniec, ale ja mu się tak łatwo nie dam. Mhm. Poddaję się. No i jak widzieliście, zakończyło się. Jeśli film Wam się spodobał, zostawcie łapkę w górę. Nie zapomnijcie o komentarzu i życzę do powodzenia. Pa, pa!